Witam wszystkich, dziś sobota, 17 lutego, godzina 9:30. Piękna pogoda dzisiaj, słońce świeci. To już dopiero godzina 9:30, a już jest 15 stopni na plusie. Jestem jeszcze w Niemczech, tu po lewej stronie widać winnicę. Zaraz się będę tankował na stacji. Tyle paliwa, żeby dojechać do Austrii, bo tam jest tańsze paliwo. Do Austrii mam 300 km. Zapowiada się piękny dzień, słoneczny, ciepły. Do tego przez Alpy będę przejeżdżał. Przez piękne widoki górskie. Jadę do Włoch, do Rzymu z towarem, 4 palety. Mój plan wczorajszy był taki, żeby dzisiaj już, żeby o tej godzinie już dawno być w Austrii, ale wczoraj ta kontrola policyjna mi plany pokrzyżowała. Jadę wzdłuż rzeki Ren, Rhein.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love.
Patrząc na te wszystkie samochody, które mnie wyprzedzają, z tymi bagażnikami na dachu i większość samochodów to rejestracje holenderskie. I patrząc teraz przy okazji na Google Maps i widząc to, co się tam dzieje na tym Fernpassie w stronę Włoch, to większość trasy jest już na czerwono. Znaczy to jest, że jest duże natężenie ruchu. Pewnie będą też wypadki po drodze. Zobaczymy, jak to pójdzie.
Do granicy z Austrią mam 50 km, dalej nie jadę, bo tam są duże korki, wszystko stoi, bo są niby kontrole graniczne prowadzone. Zaczęło padać. Ja właśnie sobie robię fasolkę po bretońsku. Zjem sobie i pojadę dalej. Może trochę to przejdzie ten korek. Ja już zjadłem, powoli będę startował, ale nie wygląda to za ciekawie. Od granicy cały czas na czerwono. Innej alternatywnej drogi nie ma lepszej. No ale mam nadzieję, że to szybko pójdzie.
Na granicy sytuacja się nie zmieniła. Jest jeszcze gorzej, znalazłem alternatywną drogę. Landówka. Za chwilę będę zjeżdżał z autostrady, żeby trochę to ominąć. Mam dużo czasu, żeby dojechać do Rzymu, ale nie chce mi się stać w tych korkach i się denerwować. Objazd nie jest o wiele dłuższy niż normalna droga.
I'm dreaming in dreams bigger than me. Taking my time, giving to me. Paint my life into a masterpiece. Coloring it how I want it to be. Won't stop till I see what I want to see. Ooh, there's so much more that I feel. I won't stop until I uncover. Ooh, I believe in what I feel. I won't stop until I discover all that's beyond. I'll align higher. I'm the one beating my heart's pattern, following the signs. They say I'm getting closer. I'm getting closer. I'm picking up books to get inside the heads of the ones who happen to life instead of it happening to them. I wonder if I'll make a difference like that. Even if it don't happen fast. Ooh, there's so much more that I feel.
Do granicy Austria-Włochy, Brennero mam 129 km. Jak widzicie, 4 godziny pokazuje. Wszystko stoi, ale to tylko stoi na takim odcinku, nie wiem, 50 km.
Na tym całym Fernpassie. Fernpass. A później już to idzie. Nie wiadomo, co tam się stało. Jadą przeciwka busiarze, a nie mają CB radiów włączonych, nigdzie zapytać. Tu dotąd to stoi. Nie wiadomo, może natężenie ruchu, bo widać, że dużo Holendrów jedzie, Niemców, nie wiem, czy oni ferie zaczęli, czy co. Czy jakieś święta mają i jadą odpocząć do Włoch.
Tirol of Stakes and Bolt on the river.
Godzinę już stoimy. W godzinę przejechałem, nie wiem, z kilometr. Teraz wszystko stanęło. Z przeciwka już wszyscy wracają. Tak jak mówiłem, nie wiadomo, dlaczego z przeciwka jadą busiarze, ale pyta się na radiu, to nikt nie odpowiada. Pewnie anten nie mają albo czegoś, radia w ogóle. Kiedyś też tak stałem, ale to było w zimę, jak przywaliło śniegiem, tam w tych wyższych górach. W wyższych kondygnacjach, można powiedzieć, gór, tak jakby na szczycie. Te zapowiadali całą noc stania, ale to szybko puścili. Można palić auto, coś się ruszyło, ale pewnie przejedziemy kilometr i znowu będziemy stać 2 godziny. Przejechane, nie wiem, z 300 metrów, 400, maksymalnie 500. I znowu stoimy. Na radiu nikt nie odpowiada. Jakieś dziwne te głosy się pojawiają, nie wiem, o co chodzi. Ruszyliśmy, ale już widać, że tam za tym zakrętem już wszystko będzie stało. Już wszystko hamuje.
Stanąłem na parking. Dalej wszystko stoi. Niestety, ale trzeba skorzystać z leśnej toalety. Jak widać, dużo ludzi korzysta. Ale cóż, nic nie zrobisz. Właśnie w tym momencie już w obydwa kierunki wszystko stoi. Teraz jak włączyłem nagrywanie, nagle ruszyło. Ale długo to nie potrwa, zaraz znowu wszystko stanie. Ja nawet już nie wyjeżdżam. Do Rzymu mam 10 godzin drogi. Nie wiem, zastanowię się, czy pojadę jeszcze dalej, bo jak widać wszystko stoi. Już wolę tu stać niż tam na drodze. Tym razem udało się przejechać 5 km bez żadnego korka i znowu stoimy. Nie wiadomo dlaczego. O, już coś rusza. Jestem, udało się dojechać. Jak się zatankuję, to sprawdzę wjazd na Fernpass i wam dam znać, w jakim czasie ja pokonałem ten odcinek. Nawet nie wiem ile, chyba 5 km, ale nie jestem pewien, wszystko wam później powiem.
Właśnie przekraczam granicę. Jestem na Brennero. Granica Austria, Włochy. Znaki Italia. Do celu na parking 100 km.
Zjeżdżam na parking, na dzisiaj koniec. Jutro kolejny film. Filmik z dalszej trasy plus urbex. Ja się gdzieś ustawiam. Idę spać i słyszymy się w kolejnym filmiku.